Przygotuję dzisiaj bardzo smaczne placuszki cebulowe, ale przygotuję je trochę inaczej niż zazwyczaj, bo bazą do tych placuszków będzie zupa. Może być to dowolna zupa, w mojej dzisiejszej wersji jest to kartoflanka. Zupa, wiadomo, bogactwo smaków, bogactwo składników, bogactwo przypraw. Najlepsza jest następnego dnia, ale kiedy zostanie trzeciego i czwartego dnia tej samej zupy już zazwyczaj jeść nie chcemy. Ja te placuszki wymyśliłam na studiach, kiedy moja wyobraźnia kulinarna naprawdę szalała, ale przyznam, że do tej pory zostały w repertuarze ulubionych dań, dlatego że są rzeczywiście bardzo smaczne. Zupa odda im całe bogactwo smaków i tak jak wspomniałam wcześniej, może to być dowolna zupa, bo każda się tutaj sprawdzi, tyle że za każdym razem te placuszki będą miały nieco inny charakter. Mam tutaj pół litra zupy. Ja zazwyczaj robię to danie na oko, ale na potrzeby przepisu poodmierzam składniki i podam oczywiście precyzyjne ilości. Zatem pół litra zupy, ona jest zimna, za chwilę do niej wrócę, bo najpierw chcę przygotować inny składnik, czyli cebulę. Muszę ją bardzo drobno posiekać. Ja skorzystam z blendera, dlatego pokroję ją tylko na mniejsze kawałki, żeby łatwiej było ją w tym blenderze siekać. I będzie mi potrzebny także jeden ząbek czosnku, ale ten z kolei albo drobno siekam lub przecisnę przez praskę na samym końcu. Najpierw cebula. Szybko i bardzo drobno posiekana. Myślę, że tak spokojnie mogłoby wystarczyć. Ja jednak szykuję te placki dla moich synków, którzy bardzo lubią ich smak, jednak nie lubią czuć cebuli w plackach, więc jeszcze trochę ją posiekam, żeby uzyskać taką cebulową miazgę. Gotowe? Tak bardziej elegancko. W zasadzie powinnam tę cebulę przełożyć do miski, w której będę szykowała ciasto na placki. Ja jednak mam tutaj obok garnek z zupą, w którym zamierzam przygotować całe ciasto, więc może niezbyt elegancko i niezbyt estetycznie, ale generalnie efekt będzie dokładnie taki sam, bo i tak te składniki wszystkie trzeba będzie za chwilę pomieszać. Dodam tutaj zatem zupę i zmiksuję ją po to, żeby wszystkie warzywa, które się w niej w tej chwili w kosteczkach znajdują, również były na gładko zmielone. Chociaż to oczywiste, nie wspomniałam o tym wcześniej, z zupy oczywiście usuwam wszelkie niejadalne składniki typu liście laurowe, ziele angielskie czy kulki pieprzu, po to, żeby później w placuszkach nie było niespodzianki. No i całość teraz miksuję. Szybko i bardzo sprawnie powstała bardzo zimna zupa krem. Oczywiście w tej wersji nie będę jej dzisiaj podawać, tylko przelewam ją ponownie do garnka i zaczynam szykować ciasto.
Zupa gotowa, moja jest taka dość gęsta i kremowa. Oczywiście jej gęstość zależy od tego, jaka zupa jest bazą tych placuszków, więc tak naprawdę precyzyjnych składników nie jestem tutaj w stanie podać, ale pokażę krok po kroku, co robię i gęstość finalnego ciasta będziemy po prostu regulować ilością mąki. Teraz wbijam dwa całe jajka. Dokładnie je mieszam z zupą. Jeden niewielki ząbek czosnku, przeciśnięty przez praskę lub drobno posiekany. Mniej więcej jedna taka czubata łyżka tartego żółtego sera. Ja daję taki o łagodnym smaku, dlatego że placki mają być cebulowe. Trę ser na tarce o grubych oczkach. Sera oczywiście można dodać więcej. Według nas taka ilość jest zadowalająca, więc ja dodaję tylko tyle. No i baza do placków w zasadzie gotowa. Teraz można tutaj dodać jeszcze opcjonalnie składniki, którymi chcemy wzbogacić placki, na przykład drobno pokrojone oliwki, najlepiej czarne, bo chyba czarne będą tutaj najlepiej pasować, drobno pokrojona i podsmażona na rumiano kiełbasa, boczek, czy na przykład marynowane warzywa, na przykład marynowana papryka. Według uznania to, czym chcemy wzbogacić smak i finalny wygląd placków. Ja w dzisiejszej wersji robię wariant bazowy, to jest same placki, które podam z kwaśną śmietaną, więc nie dodaję tutaj żadnych y, dodatków, ale wspominam o takiej możliwości. No i teraz mąka, dosypuję ją oczywiście stopniowo i ilość tej mąki y, zależy od tego, jak gęsta jest y, baza ciasta. O tym już wspominałam wcześniej. Ja dodam najpierw jedną szklankę y, o pojemności dwieście mililitrów. I gdybym chciała takie miękkie, bardzo delikatne placuszki, to taka konsystencja by wystarczyła. Ja idę w kierunku takim nieco bardziej zwartym, więc dodam tutaj jeszcze nieco mąki. No i myślę, że tak wystarczy, o taką konsystencję ciasta chodzi. Jeśli chodzi o rodzaj dodanej mąki, to może być to mąka dowolna, pełnoziarnista bądź zwykła, pszenna, żytnia, orkiszowa, według uznania. Ja dodałam pszenną typ sześćset pięćdziesiąt, ale zazwyczaj jednak dodaję tutaj mąkę pełnoziarnistą. Gotowe. Można doprawić do smaku, ja nie doprawiam, bo zupa była dobrze doprawiona, cebula ją jeszcze zaostrzyła, ciasto jest gotowe i teraz zaczynamy smażyć placki.
Rozgrzewam patelnię i dodaję dowolny ulubiony tłuszcz, na którym zazwyczaj lubię smażyć placki czy naleśniki. W mojej dzisiejszej wersji będzie to e, smalec, dlatego że na smalcu te placki smakują chyba jednak najlepiej. Ale mm, jeśli nie uznajecie smalcu bądź nie chcecie go stosować, to równie dobrze sprawdzi się tutaj olej roślinny bądź na przykład oliwa z oliwek, ale taka, którą można smażyć. I teraz tak, zwilżoną w wodzie łyżką nabieram porcję ciasta i kładę na rozgrzany olej, formując niewielkie placuszki. Smażę na średnim ogniu po dwie trzy minuty z każdej strony, ale tak naprawdę do czasu, kiedy się ładnie zezłocą z każdej strony, a w środku stracą surowość. I gotowe. W środku placuszki będą miękkie i takie całkiem delikatne, dlatego ja smażę je tak długo, aż skórka z zewnątrz ładnie się zrumieni i będzie taka, no powiedzmy, delikatnie chrupiąca. Kiedy są gotowe, przekładam je na metalową kratkę ruszt, żeby stygnąc nie zaparowały, lub na talerz wyłożony na przykład papierowym ręcznikiem, żeby ten papierowy ręcznik chłonął nadmiar tłuszczu, jeśli lubimy smażyć placki na głębokim tłuszczu. I w ten sam sposób postępuję z pozostałym ciastem do czasu, kiedy usmażę wszystkie placuszki. I gotowe w mojej dzisiejszej wersji na gorąco z solonym jogurtem. Będzie smakować także e, jako dodatek kwaśna śmietana posolona z odrobiną pieprzu. E, Jeśli chodzi o inne dodatki, to dokładnie tak jak podawalibyście placki wytrawne, czyli dokładnie takie, takie dodatki, na jakie macie ochotę. To mogą być ciepłe sosy grzybowy, pieczarkowy, pomidorowy. To mogą być zimne sosy chrzanowy, jogurtowy, pomidorowy. Placuszki te mogą być także zamiast daniem głównym po prostu dodatkiem do dania głównego. Bardzo fajnie smakują z wszelkiego rodzaju pieczeniami i to zarówno z mięsa mielonego, jak i z takiego całego zwartego kawałka mięsa. Do tego jakiś sosik i naprawdę fajne, niebanalne danie gotowe. Będą się nadawały także jako podstawa do zapiekanek takich warstwowych, warstwa placuszków, na to jakiś sos warzywny bądź mięs- mięsno-warzywny, kolejna warstwa placuszków, znowu warstwa sosu i całość yy, posypać serem, wsunąć do piekarnika i zapiec. Myślę, że pomysłów na ich wykorzystanie będzie dużo i z pewnością można się tutaj bardzo fajnie tymi plackami pobawić. Szczególnie, że zabawa jest o tyle przednia, że bazą do tych placków mogą być różnego rodzaju zupy. W mojej dzisiejszej wersji jest to kartoflanka, czyli placki przypominają takie nieco placki ziemniaczane, ale innymi moimi ulubionymi wariantami są placki na bazie zupy pomidorowej, takiej gęstej od warzyw, Oraz na bazie zupy meksykańskiej, czyli z mięsem mielonym podsmażonym w cebulce i przyprawach oraz dużą ilością warzyw. Wszystkie zupy się do tych placków nadadzą, ale te trzy wspomniane, czyli kartoflanka, pomidorowa i meksykańska, to moje ulubione bazy do tych placuszków i z tychże zup najchętniej je przyrządzam. Mam nadzieję, że pomysł Wam się spodoba. Koniec gadania, bo czas podawać placki na stół. Raz jeszcze zachęcam do ich przygotowania i na koniec jak zawsze życzę smacznego.